Siemaneczko, ja jestem Savander. Ostatnio gadaliśmy o gierkach, wcześniej o serialu, zaś dziś poruszymy temat filmu. Jest to produkcja, która opowiada o młodym perkusiście, który chciał dołączyć do elitarnego grona artystów muzyki jazzowej. Jest to nic innego jak Whiplash. A dziś pokażę wam kilka ciekawostek właśnie z tego filmu. Whiplash to jeden z tych filmów, który na pierwszy rzut oka nie wygląda interesująco, ale po obejrzeniu chce się to zrobić po prostu jeszcze raz. Czy wiecie, że został on nakręcony w niecałe dziewiętnaście dni oraz w niecałe trzy miesiące zmontowany? Miles Teller, który grał jako Andrew w filmie, zaczął grać na perkusji, odkąd skończył piętnaście lat, co nie zmienia faktu, że brał dodatkowe cztery godziny lekcji gry na perkusji przez trzy dni w tygodniu, aby przygotować się do filmu. W scenie, w której Fletcher policzkuje Andrew, aby nauczyć go rytmu, młody aktor został naprawdę uderzony w twarz. Reżyser wykorzystał w filmie ostatnie ujęcie tej sceny, bo w innych Simmons tylko udawał, że bije Tellera. Podczas kręcenia sceny, w której Andrew atakuje Fletchera, Miles Teller złamał Simonowi dwa żebra. Mimo to aktor dotrwał do zakończenia zdjęć. Strasznie wytrwały gościu. Gdy kręcono sceny, w których Andrew miał wykonywać intensywne ćwiczenia, reżyser filmu nie krzyczał cięcie, dopóki aktor totalnie się nie zmęczył. Miał on grać maksymalnie długo, tyle ile wlezie. Mega wyczerpujące chwile dla tego młodego aktora. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to zalajkujcie to wideo. Naprawdę mega to motywuje do dalszej pracy. Na razie.